W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Ten, który tak długo czekał na debiut, Kamil Bazelak. Gwoli informacji, każdy z zawodników ma do 10 minut na to, aby zaprezentować się tutaj na macie. Kamil, takie pytanie, bo to też jest tradycja, żebyś wszedł tutaj. Co z tymi kontuzjami twoimi? Co to za gra w internecie tam się odbywała?
Nie mam pojęcia, skąd to się wzięło, podobno jakieś kontuzje mam. Miałem nie uczestniczyć w tej gali z powodu kontuzji. Nie wiem, kto te brednie wymyśla na mój temat. W związku z tym właśnie zainscenizowałem taką sytuację, jaka miała miejsce z zdjęciami, z tym filmikiem, żeby po prostu ośmieszyć takie po prostu powieści i pomówienia.
Czyli rozumiem, jesteś w pełni przygotowany, sprawny, zdrowy, gotowy i czekamy na Płock.
Jak widzisz, jestem zdrowy, przygotowany do walki.
Gratuluję, drodzy Państwo, Kamil Bazelak.
Ta. Fatum Crew, Rasputa, White House. Ta. KSW, Maximus, tu na każdej przecznicy walka spędza sens powiek, więc spójrz, to wszyscy wojownikiem jest każdy człowiek.
Nieustanna walka robi z ciebie wojownika. Zaciśnij pięści i równo oddychaj. Cios za cios, jak przysługa za przysługę. Coraz wyższa forma, choć to przychodzi z trudem. Wiele wyrzeczeń i przeszkód na tej drodze. By osiągnąć cel, dawaj z siebie 100%. Przeciwnika doceń, gdy Bóg daje ci talent. Na twoją stronę szczęście przechyla szale. Niespodziewane może stać się rzeczywiste. To wielki zaszczyt, gdy jesteś wśród mistrze. Wszystkie obawy odchodzą w niepamięć, gdy przechodzisz pewnie nawet przez największą zamieć. Tu nie ma miejsca na zwykły przypadek. Nawet w szczycie formy może zdarzyć się upadek.
Jak dobrze Państwo wiecie, Kamil Bazelak debiutował będzie na KSW, debiutuje w MMA stylu źródłowy określony jako karate, waga 118 kg, wzrost 180, 37 lat, wielokrotnego uczestnika zawodów strongman, wielokrotny uczestników zawodów kulturystycznych, uczestnik gal w pro wrestlingu, tak więc czekamy na debiut Kamila Bazelaka.
Patrzę na tych tu nieświadomych, otrzymałem pełnomocnictwo, teraz spełniam posłannictwo, nie jak kapłan, nie jak wojownik. Na życiowym ringu walę, wciąż wbijam neter w postać drinków, nienawiści ludzkiej krwi, co dalej szale, chcę przeważyć wciąż na swoją stronę. Z Fatum Crew dolnośląsko-wrocławskim gordonem biję pionę. Walka tutaj jest na każdej dzielnicy, na każdej przecznicy. To wrocławscy koczownicy czy wojownicy, nazwij jak chcesz, no bo to wiem bez turbulencji. To nasz hymn utrzymany w hip-hopowej konwencji.
Czujni, to są czasy niespokojne, serca od strachu wolne, głowa myśli niepokorne. Jeśli życie jest walką, to my wygramy tą wojnę. Wojownicy, bądźcie czujni, to są czasy niespokojne, serca od strachu wolne. Jeśli życie jest walką, to my wygramy tą wojnę.
Nieustanna walka i dążenie po swoje. Wyznaczone cele przepędzają paranoję. Twardo postoję, bo pewien jestem swego. Z podniesioną gardą nikt mi nie odbierze tego, co nauczyło życie tysiącem dni. Nieraz krople potu zmazywały ślady krwi. Wiesz, życie to dwi z tych, co nie są pewni jutra. Ich dobra passa okazała się być złudna. Nie pozwól więc, by dopadło to i ciebie. Krok po kroku wciąż licząc tylko na siebie. Nadejdzie w końcu czas, kiedy będziesz mógł się sprawdzić. Tego, co w sercu, nikt nie jest w stanie stłamsić. W tym miejscu tu, gdzie południowy zachód. W tym miejscu tu, gdzie Wrocław, tu gdzie Fatum. Spotkać tu możesz niejednego wojownika. Spójrz nam prosto w oczy, a złudzenie wtedy znika.
To historyczne wydarzenie, sygnał poleciał we Wrocławiu, gala sztuk walki w hali stulecia, choć nie jeden niesprzyjający znajdzie jakiś minus, przecież miało być minimum, ale wyszło maksimum. Na co się tu na tej gali zobaczycie tu na hali, jak konsekwencja, wysiłek, zdrowa walka się chwali, to nie ksero walki sterów, walka bez pomocy haki, spontaniczność jest ważna, zwycięża, który staje do walki. Się liczy dobra wola, hard ducha, nieważna zrucha, ten kto wysłucha może mieć szansę stanąć w triumfalny takt, nie banalnie i do przodu, nie jak Syzyf, który wraca, już wiecie, nieistotna jego praca. Ważną walką jest dążenie do przyjaźni, miłości, naszą bronią są wersy przekazane naszego miłości. To zeszyt rymów, Fatum Crew, pamiętnikiem, przecież wiecie, w głębi duszy każdy z nas jest wojownikiem.
Jeszcze 3 minuty.
Minuta do końca. Szanowni Państwo, dziękujemy, dziękujemy Kamil, dziękujemy serdecznie za tę próbkę możliwości. Do zobaczenia, KSW 18, czekamy na debiut. Państwo już wiedzą, na zakończenie to też.
Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.